Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z przepisem na szybki pomysł na obiad. Będą to kotleciki z kalafiora, przepyszne, delikatne, świetnie nadają się do sosu pomidorowego lub też pieczarkowego, a także można je zjeść z przepyszną sałatką lub też użyć jako hamburgerów. Sprawdzony przepis, mam nadzieję, że Wam się spodoba, więc już nie pozostaje nam nic innego, jak zaczynamy! Co będziemy potrzebować do tych kotlecików? Ja mam tutaj ugotowany kalafior na parze. Został mi tutaj z obiadu, także wykorzystuję go. czterysta gramów. Możecie użyć tą porcję z osiemset gramów kalafiora, czyli tu będzie taki jeden mniejszy kalafiorek. Ja podaję tutaj porcję na czterysta gramów. Poniżej w opisie będziecie mieli podane składniki dokładne, które ja tutaj użyłam. czterysta gramów kalafiora ugotowanego na parze. Ja mam tutaj cebulkę, taką, taki szczypior. Jeżeli nie macie, możecie użyć cebulki dymki, jedna sztuka, jedno jajko. Podejrzewam dwie łyżki do środka pójdą tutaj bułki tartej. Ja mam tutaj swoją bułkę tartą zrobioną. Jeżeli chcecie, możecie dodać też kaszki mannej lub też e, jakiegoś zagęstnika. Jeżeli nie używacie glutenu, możecie użyć swojego zagęstnika. Jest taki też korzeń, który możecie w proszku użyć go. Ja już teraz nie pamiętam, jak on się nazywa, ale osoby, które są zainteresowane, na pewno wiedzą. Sól, pieprz do smaku, oczywiście jakiś olej do smażenia i będziemy te kotleciki też obtarzać w bułce tartej, także bułka tarta nam będzie w dalszej, w dalszym procesie też potrzebna. Więc zabieram się do pracy. Zaczynam od pokrojenia szczypioru. Jeżeli macie cebulkę, możecie sobie ją też delikatnie podsmażyć. Jeżeli jest zwykła cebula, ale jeżeli macie dymkę, to niekoniecznie, ona jest bardzo delikatna, także tutaj wiecie, około takiej mniejszej dymki. Także sobie to drobniutko siekam. To jest naprawdę przepis bardzo dobry. No i oczywiście wykorzystujecie sobie tak zwane resztki z obiadu. Muszę sobie teraz zmiksować kalafior. Odkładam cebulkę. Miksuję kalafior na gładką masę. Jeżeli nie chcecie, możecie sobie podusić też um, um, przyrządem do duszenia ziemniaków, takim tłuczkiem. Ja robię to mikserem.
No, mamy już zmiksowaną na gładką masę. No i teraz będziemy dodawać pozostałe składniki. Musimy sobie oczyścić tutaj, o. Tak. Ta masa jest dosyć luźna, także będziemy musieli tutaj dodać też bułki tartej. Coś, żeby zagęściło. Dodaję cebulkę posiekaną, czyli ten szczypior grubszy. Możecie zrobić też pół na pół z brokułem. To też tutaj nie, nie staje na przeszkodzie. Tak, do tak przygotowanej masy dodaję teraz jajko. Sobie wybiję na osobny talerzyk. Jajka są wiejskie, także zawsze sprawdzam, bo może być niespodzianka. Szkoda, bo danie byłoby do wyrzucenia. Dodaję na początek łyżkę taką czubatą bułki tartej. No i wrabiamy. Musicie zobaczyć, ile tej bułki tartej chcecie dodać. W tym momencie możecie sobie smażyć takie jakby takie placuszki. Też yy, zaoszczędzicie sobie mniej, dacie bułki tartej. Ja natomiast chcę zrobić takie jak kotlety mielone, także chcę je formować, także muszę dodać tutaj więcej. Dodaję sobie następną. Może tak się zdarzyć, że dodam trzy. To zależy, jaki macie też wilgotny ten kalafior, nie? To musicie sobie regulować. Ja sobie pozostawię tak czy tak tą masę w lodówce na troszkę, aby ta bułka tarta, ona wchłonęła tą wodę. Bo teraz jakbym na świeżo tak robiła, to bym musiała dodać w sumie trzy łyżki, bo to jest jeszcze troszeczkę takie za luźne, ale ta bułka tarta, ona napęcznieje, więc dwie łyżki w zupełności tutaj wystarczą. Ale tak jak mówiłam wcześniej, musicie sobie pozostawić tak na minimum czterdzieści pięć minut tą masę, aby ona wsiąkła. Dodaję oczywiście teraz sól, pieprz Ponownie mieszamy. O, widzicie, ono już jest, już się robi gęściejsza ta, ta masa. Co pozwolę spróbować. O tak. Jest wystarczająco doprawiona. Odstawiam na czterdzieści pięć minut i będziemy formować małe kotleciki i smażyć je na tłuszczu, ale to w dalszym etapie. Po czterdziestu pięciu minutach już ten nasz miks jest bardziej taki stabilny, chociaż nie jest zbyt twardy, ale nie o to nam chodzi, żeby to był twardy. I będziemy teraz formować takie malutkie kotleciki. Możecie większe, możecie zrobić, e, takie, e, e, chudsze, czyli takie, takiej formy jak na hamburgery i zastosować sobie jako kotlet do, do bułki, e, zrobić takiego wegetariańskiego hamburgera. O, one się bardzo fajnie formują. I tak musimy sobie do końca wyrobić, e, ten cały miks. Wtedy będziemy, e, je po prostu obtaczać w bułce tartej i smażyć na czym tam już chcecie, czy na maśle klarowanym, czy też na oleju, e, rzepakowym lub też, e, oleju kokosowym. To już zostawiam do waszej, e, do waszego wyboru, na czym tam co lubicie smażyć. Naprawdę szybki obiad, przepyszny. Możecie zrobić sobie tak samo jak koftę, czyli takie maluteńkie i dodać się do sałaty. Też wyśmienicie smakują. Włączam grzanie. Mam tutaj już na patelni wlany olej. Ja smażę sobie na oleju rzepakowym, ale wy to możecie smażyć na czym tylko chcecie. Jak nam się rozgrzeje, mam przygotowaną tutaj już bułkę tartą i, e, uformowane kotleciki będziemy obtaczać z jednej strony i z drugiej strony w bułce tartej i smażyć na złoty kolor. Nie musimy ich zbyt długo smażyć, tylko dwie trzy minutki z jednej strony, dwie trzy minutki z drugiej strony. Kalafior jest gotowany, także tylko aby stracił surowość jajka, e, i żeby wszystko się fajnie nam ładnie zrumieniło. Uważajcie tylko, bo one są bardzo delikatne, także sobie obtaczamy. O, sobie formuję. No i wkładamy na patelnię.
Tak do wykończenia lub zapełnienia patelni. O. Jeszcze jeden lub dwa mi tutaj wejdą. Podejrzewam jeszcze, jeszcze jeden. O. Spójrzmy. O, już są złociste. Przewracam na drugą stronę. A pachnie naprawdę wyśmienicie. Wyglądają naprawdę przepięknie. No i oczywiście też tak smakują. To już jest sprawdzony przepis, także tutaj jeszcze sobie niech troszeczkę się podpieką. Przewrócę sobie tego ostatniego. Możecie sobie wyłożyć na papier um, czy ręcznik kuchenny, żeby odsączyć z tłuszczu. Chociaż jeżeli nie dodacie zbyt dużo e, bułki tartej, to one nie będą też chłonęły i będziecie wkładać na bardzo rozgrzany olej lub też tłuszcz, w którym będziecie smażyć, one nie będą wypijały zbyt wiele tego tłuszczu. A kotleciki już wykładam sobie na półmisek. Lepiej robić takie mniejsze, bo ja mam tutaj tu też takie większe i one, te większe bardzo się tutaj mogą rozwalać, a te mniejsze już niekoniecznie. No i wkładam następną porcję i widzimy się po usmażeniu. Ja sobie już pozwoliłam tutaj spróbować tego kotlecika. Mm, naprawdę super, przepyszne.
Jeżeli nie chce Wam się formować tych kotlecików, możecie smażyć tak jak racuszki. Nie ma tutaj nic na przeszkodzie. Jedynie co, to nie będziecie mieli takiej chrupiącej skórki, bo to troszeczkę jest zabawy z formowaniem, ale naprawdę polecam Wam, naprawdę pyszne. Do tego kiszona kapustka lub też w moim przypadku ja dzisiaj mam sałatę z sosem czosnkowym. Wyśmienicie pasuje. Mam nadzieję, że ten przepis przypadnie Wam do gustu. Jezu, już naprawdę nie mogę się powstrzymać. Mmm, pycha. Co prawda jestem naprawdę głodna, ale to nie o to chodzi. <laughs> Naprawdę są pyszne, gwarantuję Wam. Więc cóż, polecam Wam, wypróbujcie. A ja tym przepysznym akcentem żegnam się z Wami. Widzimy się w kolejnych filmikach. Mam nadzieję, że wypróbujecie ten przepis i dacie komentarz na dole, czy Wam smakowało. A ja z całego serca Wam chcę podziękować za aktywność pod filmikami, e, którymi się dzielicie e, wrażeniami po wykonaniu e, moich przepisów. Więc cóż, widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia. Pa!